Zapraszamy na bankiet.
Kurowo, czy prawdą jest to, że dziś jest bankiet?
Słucham? Tak, jest bankiet. Zapraszamy.
Widzisz, jakie są wkurzające?
Mnie bawią.
6 Stablight Glim Gloom. Co jest dzisiaj na bankiet? A jest dzisiaj szwedzki stół. Szwedzki stół? Super. To moje ulubione danie. Super. Zobacz, jaki jest wybór. Jest sianko normalne, jest sianko na ciepło z sosem teriyaki i jest sianko tak zwane ekstra chrupkie. Zaiste Stabline Glimglum. Jest to szwedzki stół. Kurowa ponownie szybuje w sondażu. Sondażu mojego serca. Czy mogę pomóc nałożyć? Nie daj mu nakadać, mi nakadał i dał mało. O, prawie mnie miałeś. Co ja rąk nie mam? Ostrożnie, proszę.
Hej, to nie jest widelec do tego sianka.
Tak, wiem, królowo.
No to zrób coś.
Zobacz, włożyła chochę teriyaki do chrupkiego sianka.
Kucu!
Słucham, kurowo, całuję rączki.
Jak polejesz chrupkie sianko sosem, to nie będzie chrupkie.
O, przepraszam. Myślałam, że jest szwedzki stół. Czy nie jest to szwedzki stół? Czy mam jeść ziemi jak zwierzę? Babo Jens, czy ty nawołujesz do buntu? Co teraz, Babo Jens? Będziemy jeść szwedzki stół z podłogi. Hej, Fluttershy. Cicho. Sam Fluttershy, masz spanko?
Cicho, Bimki Guy. Nie widzisz, że Rainbow Smash śpi? A akurat jeden raz mam chwilę spokoju, więc cicho.
Okej, będziemy cicho.
Bimki Guy. Jak będziemy? Bardzo mnie niepokoi ta liczba mnoga.
A mówiłam wam, że tu jest potwór. Wyskakiwać z kasy. Bimki Gaj. Dawać, dawać, mogą być pomięte. Bimki Gaj, czy ty zarabiasz na mojej tragedii? Przestań zarabiać na mojej tragedii. Nie jestem potworem, Bimki Gaj. To prawda. Tylko pół potwora.
Hej, Fluttershy, gdzie lecimy? Zabrać to, co jest nasze. O, w końcu lecimy po naszą godność. O, skąd wiesz, że zabrali nam godność? Myślałem, że spałaś. To chyba mówimy o jakiejś innej. A, chodziło ci o inną godność. No dokładnie. Jak ty mnie super rozumiesz. Fluttershy, szybciej. Fluttershy, szybko. Szybko, Fluttershy.
Jak chcesz
Szybciej, to pomóż. Widziałam, jak tu wbiegła do tego opuszczonego budynku. Bimki Guy, gdzie jest kasa? Wyjazd z mojego domu. Nie, moja tragedia, moje zarbobki. Ty myślisz, że u ciebie jest tragedia? Mnie broń zabrali. Potrzebne mi są pieniążki. Zrozum, zrozum, Fluttershy. I jak ja kupię kontrabandę bez pieniążków? Zobacz, zobacz, próbowałam coś sama skleić. Zobacz, zrobiłam taką procę, ale to jest słabe. To jest słabe. Tym w ogóle nie da się zabić. O, przykro mi, Bimbi Guy, nie miałam pojęcia. Próbowałam też granaty sobie zrobić z tych starych puszek, co się walają wszędzie tutaj. No okej, no to może być 50-50. Wstrząsnęło mnie to. Takie się ma pędzonko przez życie, że szybko, szybko, a że zapomina się spytać się, kim się jest. Bo ja już nie wiem. Weźcie, przestańcie do mnie przychodzić, ja naprawdę mam to gdzieś. Dzisiaj ja tylko jestem. Mnie nie ma dziś. Zakładam słuchawki, owocnej pracy terapeutycznej, random smash. A dziękuję, słoneczko.
Pani doktor. Nie jestem panią doktor. Pani doktor to ona, moja flaberszynka, mi pomogła zwolnić i porwąchać kwiaty. I powiem tak, kwiaty pachną super, ale skąd są kwiaty? Czemu pachną? I najważniejsze pytanie, o co tu chodzi? Powiedz, o co chodzi, byłaś kurową tak długo, jak pamiętam. No w sumie ja też. O, to jak tak, no to powiedz, co to jest. Wytłumacz mnie to. Ożeż ty w mordę, teraz wszystko pamiętam. Płacili mi minimalną krajową. No hej, jestem dalej martwa, ale to nie znaczy, że muszę być blada. Ludzie mnie się pytają, jaki, Dziunia, jest twój sposób na szybkie opalanie. A otóż chodzę goła i raniuńko codziennie, punkt 8. Raniuńko codziennie, punkt 11. Jestem na plaży i walczę. Walczę, korzystam ze słoneczka. No i nie używam filtra. W ogóle. Powiem cię, Dziunia, jak to bez filtra? W ogóle nie dbasz o zdrowie swojej skóry pozagrobowej. Jesteś taka cool, Dziunia. Matko święta, tam się znowu ktoś topi. Koszmar. Co za dzień, co za dzień. Aż się cisnął na usta słowa greckiego epika i pieśniarza Homera. Morze, ten rybi gościniec. Dawaj kasę za bilet, Bubble Jens. Nie masz prawa. To nasza wszystkich spuścizna. O, no to dobrze. To nie muszę szkolić przewodników. To nie trzeba tutaj dbać i sprzątać. Słuchaj, kucu, tu się płaci za jakość usługi. Okej, proszę, to pieniążek. Nie pozwólmy zamazać naszej historii. Słuchaj, no ja nie pozwolę. Wszystko jedno, jak dużo trzeba będzie wydać na kontrabandę.
Widzę, że mamy kolejną grupę. Za mną, kochani, do świata zbrodni. Oto pierwsza linia produktów dawnej fabryki, która tu była. Są kabarnosy, jest klej, jest pansztet, ale to wszystko nie z białka siankowego, jak to mięso, po które stanęliśmy w kolejkach. To mięso kucy. Ta, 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 tam. Ale kto by jadł mięso kucy? Bardzo dobre pytanie. Nikt nie chciał jeść kucy, więc zyski były bardzo słabe. O, no właśnie tak czułam. By ratować fabrykę, zainwestowano w nowy produkt. Konie, które smakują jak kurczak. Tak, jesteś mutantem. Mutantem warto tutaj powiedzieć, bardzo smacznym. Słuchaj, bez obrazy, ale ja bym cię nie zjadła. A to nie kuce jardły dobra z fabryki, to ludzie. Co? Taka jest prawda, babo Jams. Jesteśmy pod rządami tych, którzy nas jedzą. Poczuj gniew, poczuj gniew, poczuj gniew. No, nie powiem, trochę czuję. Musimy się bronić. Daj detki na kontrabandę. Dziękuję. O nie, czekaj, daj z powrotem. Daj z powrotem, dałem niechcący całą piątkę.